Na początku taki mały disclaimer, oczywiście cały ten materiał o serii dwunastej to tylko i wyłącznie moja opinia oraz od razu też mówię, tak jak widzicie po tytule, będę się tu się skupiał raczej na samych negatywnych rzeczach, co nie znaczy, że w serii dwunastej nie ma żadnych pozytywnych rzeczy, tylko uważam, że jest więcej negatywnych niż pozytywnych, więc robię materiał o negatywnych. Może kiedyś zrobię o tym, co w serii dwunastej zadziałało, ale pamiętajcie, że jeśli coś, co ja wymienię jako wadę tego sezonu, wam się podobało i jeśli w ogóle uważacie, że seria dwunasta jest super sezonem i działa dla was na każdym poziomie, to cieszę się dla was, no niestety mi się nie podobała i ten filmik to jest powód, dlaczego mi się nie podobała. A więc hello everyone, witam was w pierwszej z trzech części mojego materiału na temat serii dwunastej. Postanowiłem go rozdzielić na kilka odcinków, by, by każdy z nich mógł skupić się na innym aspekcie tego sezonu. Na razie skupimy się na pierwszych siedmiu odcinkach serii dwunastej i na ogólnych wątkach, które gdzieś tam w tle się przewijały. W części drugiej skupimy się na trzyodcinkowym finale, a w ostatniej trzeciej części skupimy się już tylko i wyłącznie na twiście związanym z Timeless Child. A więc zaczynajmy. Na początek skupmy się jeszcze na serii jedenastej, ponieważ pierwsze problemy z serią dwunastą zaczynają się już tam. Atmosfera, z jaką zostawiła nas poprzednia seria serialu, była no bardzo napięta, że tak powiem. Dostaliśmy w niej jeden z naj-, najlepiej oglądanych odcinków Doctor Who wszechczasów oraz również jeden z najgorzej ocenianych odcinków w historii. Doktor stał się pierwszy raz kobietą, dostaliśmy aż trzech towarzyszy, nową TARDIS oraz nowego showrunnera. Wydaje mi się, że przyjęcie pierwszych odcinków serii jedenastej było dość pozytywne, dopiero gdzieś w okolicach trzeciego, czwartego, piątego odcinka się zaczęło. Fani się bardzo podzielili. Niektórzy, w tym również ja, uważali, że historie są napisane fatalnie, a bohaterowie nie mają żadnego charakteru. Z drugiej strony mnóstwo osób bardzo do-, doceniało kreację Jodie Whittaker i Bradley'a Walsha oraz nawet, y, nowy, odświeżony styl serialu. Oglądalność z odcinka na odcinek leciała na łeb na szyję. YouTuberzy przeganiali się w tym, kto bardziej ten sezon zjedzie, a prasa jak zażarta broniła wyborów podjętych przez Chrisa Chibnalla. Eee, no i przy okazji zwalała całą napiętą sytuację na hejterów. Cóż, po serii jedenastej chyba wszystkim w ustach pozostał yy, zły posmak. Wiele osób odbiło się od jakości odcinków, a pozostali odbili się od mocno toksycznego w tym czasie fandomu. Pozostaje pytanie, czy Chibnall da radę wszystkich pogodzić i uratuje fandom.
Tak więc jak widzicie, oczekiwania były ogromne, chociaż warto wspomnieć, że wiele fanów po serii jedenastej odpuściło sobie oglądanie serialu i nie zamierzali już wracać. Ci, którzy zostali, oczekiwali powrotu starych potworów, rozwinięcia pani doktor i poprowadzenia serialu w jeszcze ciekawsze tory. Jak więc B B C starało się utrzymać przy sobie fanów w czasie przerwy między sezonami? No nie starało się. Marketing kompletnie leżał. Raz na jakiś czas dostawaliśmy jakieś przecieki z planu, chyba kilka zdjęć promocyjnych się pojawiło i tyle. Data premiery nie została ogłoszona nawet w listopadowym zwiastunie, co przypominam było lekko ponad miesiąc przed premierą serii. To jest podręcznikowy przykład, jak nie budować zainteresowania publiki. Wielkie blockbustery takie jak Star Wars ogłaszają datę premiery na długo, długo, długo wcześniej, by budować zainteresowanie widzów. No a miesiąc w przypadku takiego serialu jak Doctor Who, no to jest na pewno, na pewno za mało. Nadszedł nowy rok i premiera odcinka Spyfall Part jeden. Powiedzieć, że byłem zajarany jak małe dziecko, to mało. Bardzo podobały mi się zdjęcia promocyjne odcinka, zwiastun i wszystkie informacje, które do nas spływały. Zasiadłem do odcinka i byłem cie-, i byłem całkiem miło zaskoczony. Zauważyłem parę schematów zapożyczonych z poprzednich sezonów, ale jakoś mi to jeszcze nie przeszkadzało. Nowi wrogowie byli intrygujący, było strasznie, był ciekawy setup, powrót mistrza był zaskoczeniem, no i jakoś tak zacząłem coraz bardziej się ekscytować kolejnym epizodem. Dochodzimy wtedy do Spyfall Part dwa, który zepsuł mój humor prawie od razu. Był to po prostu typowy chibnall, mnóstwo gadania i tłumaczenia, co się dzieje. Bardzo mi się druga część tej historii nie podobała. Po prostu tempo totalnie siadło. Na Orphan pięćdziesiąt pięć tempo się już nie podniosło i od tego odcinka wiedziałem, że, że będzie to po prostu powtórka serii jedenastej. Ku mojemu e, zaskoczeniu odcinek o Tesli bardzo mi się podobał, ale było już za późno, żebym z powrotem wrócił do pociągu zwanego Hype. Odcinek z Judonami był fenomenalny, zupełnie e, przeciwieństwo Chibnalla. Dużo akcji, dużo tajemnic, du-, dużo nawiązań do przeszłości, bohaterowie przechodzą przez różne emocje, są zagubieni. Powiedziałem sobie wtedy, że dam jeszcze temu sezonowi szansę, ale kolejne dwa odcinki, zarówno Praxis, jak i Can You Hear Me, były według mnie fatalne. Także jak widzicie, poziom według mnie był marny, mimo kilku wzlotów to było to dla mnie zdecydowanie za mało. Porozmawiajmy o największym problemie tej serii, według mnie, czyli powtarzalności. Chibnall postanowił wziąć z poprzednich serii i spin-offów wiele wątków i motywów, zmieszać je wspólnie w kotle, dodając przez przypadek również dużo ekspozycji i w ten sposób powstała większość odcinków serii dwunastej.
Zacznijmy po kolei Spyfall i opowiem tutaj o obu częściach. Jest to duża inspiracja serią trzecią i finałem z mistrzem. Najpierw poznajemy super miłą i ciekawą postać, która potem okazuje się być właśnie mistrzem pod przykrywką. Towarzysze muszą się ukrywać, bo są poszukiwani przez policję w całym kraju. No i na dodatek może nie inspiracja, ale obie historie kończą się bardzo rozczarowująco i głupio. Orphan pięćdziesiąt pięć mamy Spa zainspirowane odcinkiem Midnight, no aczkolwiek nie ukrywajmy, Spa w tym odcin- w odcinku Midnight nie grało żadnej roli, więc no jakaś inspiracja, niekoniecznie powtarzalność, ale pomysł z tym, że doktor z towarzyszami znajdują się na Ziemi w przyszłości i odkrywają to przez znak w metrze, jest kropka w kropkę zerżnięty z odcinków z szóstym Doktorem. Jeśli chodzi o Nicholas Tesla Night of Terror i Fugitive of the Judoon, to nie zauważyłem tutaj jakichś większych kalek z innych odcinków, ale może, możliwe, że to dlatego, że te odcinki bardzo mi się podobały i po prostu może jestem zaślepiony i nie jestem w stanie znaleźć podobieństw do innych odcinków. No wiadomo, Nicholas Tesla Night of Terror nie jest jakoś super odkrywczym odcinkiem, ponieważ no, wiele odcinków historycznych z ważną postacią historyczną w historii Doktora Who no, działało na jakichś w miarę podobnych schematach, ale nie czułem jakiegoś konkretnego powtarzalności względem, względem jakiegoś odcinka. Dalej, przechodząc do Praxius, tutaj również nie czułem jakiegoś super dużego y, powtarzania, aczkolwiek tutaj pojawia się znów motyw przekazu. Dostajemy tutaj identyczny przekaz jak w Orphan pięćdziesiąt pięć, jeśli chodzi o ten polityczny przekaz o klimacie. Nie dość, że jest on nieumiejętnie przekazywany, to jeszcze mieliśmy już taki odcinek w tej serii właśnie. Dwa odcinki o takim samym przekazie w jednej serii i to jeszcze tak w miarę blisko siebie. No, coś mi tutaj nie pasuje, szczerze mówiąc. Coś, co, coś tutaj jest nie tak ułożone. Can You Hear Me to oczywiście kalka odcinku z Szatanem z serii drugiej oraz odcinka z Człowiekiem z koszmarów z przygód Sary Jane. Co do finału, to wspomnę tylko tyle. Ile razy mieliśmy już finał z Cybermenami i Mistrzem oraz z Cybermenami i Mistrzem naraz? Opowie, odpowiem wam na to pytanie zdecydowanie za dużo. Te mieszanie różnych pomysłów nie jest czymś złym, każdy pomysł został już gdzieś kiedyś prawdopodobnie wykorzystany, więc przerabianie starych pomysłów i ubieranie ich w nowe szaty jest jak najbardziej dobrym pomysłem. Mieliśmy już kilka takich yy, pomysłów w świecie Doktora Who. Na przykład yy, to, jak doktor z Zygonami sobie poradził w odcinku tym rocznicowym.
Można też bardzo porównać do tego, jak poradził sobie z tymi robotami, które mówiły za pomocą emoji. No, również tutaj, tutaj mieliśmy no, podobny motyw, ale mimo wszystko było to ubrane w zupełnie inne szaty i nie rzucało się kompletnie w oczy. Tutaj niestety poza garstką nic nieznaczących dialogów z tych odcinków nic nie zostaje, jeśli już wyjmiemy te, te ciekawe pomysły. Kolejny problem serii dwunastej, wątek główny. To, jak był budowany wątek Timeless Child, jest według mnie porażką. Dostaliśmy zajawkę w odcinku drugim, potem ta cała akcja z Fugitive of the Judoon, potem wspomnienie w Can You Hear Me, no i potem finał. Przez taką konstrukcję te odcinki, które nie mają fragmentów głównego wątku, stają się jeszcze bardziej fillerowe. Jakby wyrzucić Orphan pięćdziesiąt pięć, Tesla i Praxis, to nic nie stracimy tak naprawdę w tym sezonie. Nie rozumiem tak dziwnego rozłożenia ciężarów tej serii. Za poprzednich showrunnerów dostawaliśmy jakieś malu-, maluteńkie wzmianki co kilka odcinków i gdyby te wzmianki wyciąć, na przykład gdybyśmy wycięli te wszystkie fragmenty w pierwszej serii, gdzie, po-, gdzie jest ten Bad Wolf gdzieś tam w tle powiedziany, to seria pierwsza wciąż się jakoś trzyma i wtedy powiedzmy większość tych odcinków nie jest ze sobą powiązana w tym motywem Bad Wolfa. Dopiero w finale się dowiadujemy, o co z tym chodziło. Tutaj dwa pierwsze odcinki mają dość spory związek z Timeless Child, ponieważ mistrz zniszczył Gallifrey i nienawidzi Doktor. Znaczy, no wiadomo, on nigdy, on zawsze nienawidził Doktor, ale teraz konkretnie ta inkarnacja nienawidzi Doktor, ponieważ Doktor jest Timeless Child. No i gdyby wyciąć Timeless Child, to, to w tym odcinku no zostałoby powiedzmy może materiału na, na, jeden, na jeden odcinek. Następnie e, musielibyśmy też wyrzucić trzyodcinkowy finał. E, może z Haunting of the Villa Diodati coś by jeszcze dało się u-, uklepać jakoś, że tak powiem. No ale powiedzmy, no te trzy odcinki polecą, no i odcinek z Juniorami też w całości poleci. I zauważcie, to pięć odcinków z dziesięciu jest skupionych tak naprawdę na tym wątku Timeless Child i no przez to te pozostałe pięć no po prostu wygląda jak takie zwykłe filery. Więc nie wiem, po prostu uważam, że trzeba było pójść sposobem poprzednich serii i wrzucić tylko jakieś małe wzmianki, na przykład taka wzmianka, jaka była w Can You Hear Me, albo po prostu sprawić, by każdy z odcinków dodawał coś do tego kotła. Tak dostaliśmy tak naprawdę mini film pod tytułem Timeless Child i cztery odcinki filery, o których można kompletnie, kompletnie zapomnieć.
Problemem również są towarzysze. Co tutaj dużo mówić, są zbędni. Gdyby było ich mniej, to może byłoby jeszcze okej, ale przy tak dużej liczbie towarzyszy zawsze któryś z nich jest w tle i nie robi absolutnie nic. Wątek relacji między Grahamem i Ryanem zakończył się w poprzednim sezonie i tutaj praktycznie się nie rozwija. Nad Yasmin widać, że próbowali trochę popracować, ale za mało i za późno. Koniec końców wciąż nie czuję zaangażowania w żadnego z towarzyszy. Udało się za to zbudować w końcu charakter naszej doktor, która pod przykrywką tego zwykłego, zabawnego klauna, który żartuje sobie ze wszystkiego, ma mnóstwo sekretów i tajemnic, do których nie chce nikogo dopuścić. Niby towarzysze to jej przyjaciele, ale jeżeli chodzi o sprawy osobiste, to to trzyma ich tak bardzo na dystans. No i na przykład jak miała do czynienia z mistrzem, no to uaktywniła się w niej taka ogromna złość i zgorzkniałość, aż ciekawe, ciekawe się to oglądało po prostu, ale jednak w momencie, gdy mamy aż trzech nierozwiniętych towarzyszy, to doktor, która dodatkowo ich odtrąca, powoduje, że oni są jeszcze bardziej z tyłu i są jeszcze bardziej bezużyteczni. Kolejny problem serii dwunastej. Muzyka. Seria dwunasta poprawiła się pod tym względem w porównaniu do poprzedniej serii, ale to wciąż nie jest to samo, co mieliśmy z Murrayem Goldem w pierwszych dziesięciu seriach New Who. Postacie nie mają swoich motywów, co również zmniejsza zaangażowanie w nich. Wiele odcinków ma po prostu jakąś generyczną muzykę przygrywającą sobie w tle. Nie widzę absolutnie żadnego powodu, by ktokolwiek chciał kupić soundtrack serii dwunastej na płycie. Nie ma tam nic ciekawego. Muszę jednak przyznać, że podobał mi się motyw muzyczny tych Skorpiono-kosmitów. To według mnie było coś ciekawego i brzmiało z jednej strony kosmicznie, a z drugiej strony jakoś tak, nie wiem, kojarzyło się ze skorpionami, trudno mi to wytłumaczyć, ale to był motyw muzyczny, który rzeczywiście zapadł mi w pamięć.
No ten i oczywiście no główny motyw muzyczny Doktor. I tylko, tylko te dwa z całej serii, naprawdę. Podsumowując tą część materiału, chciałbym zwrócić uwagę na to, że cztery z dziesięciu odcinków tego sezonu były napisane przez Chrisa Chibnalla, plus trzy odcinki były przez niego współtworzone. Daje nam to siedem odcinków, w których showrunner maczał palce. I uwaga, pięć z nich jest fatalnie słabych. Nie będę oceniał poszczególnych scenarzystów, ponieważ no każdy ma prawo popełnić błąd i raz napisać coś lepszego, raz coś gorszego. Ale showrunnera trzeba wziąć na dywanik jak najbardziej. Według mnie w tej serii są zaledwie cztery dobre odcinki. Weźmy pod uwagę jeszcze, że Spyfall Part jeden jest jednak mocno związany z, z częścią drugą, więc no również bym go tutaj nie brał pod uwagę. Daje nam to więc tylko trzy dobre odcinki. Dwa z nich są napisane przez innych scenarzystów i zaledwie jeden jest tylko współtworzony przez showrunnera. Do tego ułożenie całej serii, rozwój towarzyszy, motywy i wątki, które przeplatają się przez całą serię, są tak trefnie skonstruowane i ułożone. Jeżeli spojrzeć na pracę Chibnalla przy serii jedenastej czy nawet poprzednich seriach Doctor Who, widać od razu, że niestety nie był on dobrym wyborem na showrunnera. Co innego w Torchwood. W Torchwood radził sobie bardzo dobrze, o tym może kiedyś również nagram odcinek. Uważam, że wszystko mogło się potoczyć inaczej i Doctor Who mógłby, mógłby wrócić do dawnej świetności razem z Jodie Whittaker na pokładzie, gdyby nie wybór Chrisa Chibnalla na showrunnera. I tym akcentem żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnych częściach tego materiału.